To jeżeli ktoś, ktoś spróbuje... Ja, <clears throat> to znaczy, my stoimy na dwóch, po dwóch stronach jednego płotu. Ksiądz ma coś takiego jak wiara. Ja, ja, ja nie mam czegoś takiego jak wiara. Dla ateisty chyba jest, istnieje tylko coś wiem albo czegoś nie wiem. Albo czegoś nie jestem pewien jeszcze może, pomiędzy. Więc jeżeli ja mam stuprocentową pewność, że nie ma duchów jakichś, aniołków, krasnoludków, świętego Mikołaja, że nie wiem, Doda nie umie śpiewać. Jeżeli ja mam tego świadomość stuprocentową, to trudno mi jest uwierzyć w coś, co zostało przekazane przez y, ludzi, którzy uważali, że Ziemia jest płaska. To, to, to jest taki problem. Łatwiej mi jest uwierzyć w to, co powie mi y, jakiś naukowiec, y, y, astronom. Y, ja mam wtedy świadomość, że on wie, o czym mówi. On coś widział, on coś zmierzył, on coś zważył. Jeżeli ksiądz mi mówi na przykład, uwierz w Ducha Świętego, ale ksiądz nigdy Ducha żadnego Świętego nie widział, to to jest, to jest dla mnie taki problem, największy chyba.
Ja przede wszystkim do ciebie nie mówię, żebyś uwierzył.
Nie, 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 ja te, przykładowo tylko, <laughs> przykładowo.
Yy, może powiem tylko, że i mogę zwrócić się do wszystkich tych, którzy będą oglądali ten krótki filmik, że bardzo podziwiam i bardzo cenię sobie poszukiwanie i krytycyzm w rozumieniu wiary. Że to, mógłbym powiedzieć w ten sposób, że szukaj prawdy dalej, żeby tą prawdę w swoim życiu odnaleźć, tak jak ją wewnętrznie znasz i rozumiesz. Ona cię poprowadzi dalej. Szukaj prawdy, szukaj, bądź wierny, nie idź na żadne kompromisy, nie próbuj stworzyć sobie jakiegoś zlepku różnych synkretycznych, eklektycznych religii, tylko staraj się poznać prawdę o sobie. Jestem przekonany, że w życiu każdego z nas, twoim i moim, historia życia, czyli zapis różnych doświadczeń, on ma pewien sens, którego nie zawsze my rozumiemy. I jestem przekonany na sto procent, że w życiu każdego z nas Bóg przechodzi bardzo blisko, ale nie zawsze możemy Go dostrzec. Bardzo często to, że nie możemy Go dostrzec, polega na tym, że mamy w oko wbite takie szkło poznania, zmienionego poznania i te szkło wbite w oko zmienia całkowicie perspektywę spojrzenia. Jest to perspektywa skaleczona.
A może tak się dzieje dlatego, że ten Bóg, który istniał trzy cztery tysiące lat temu, był bardziej, bardziej widoczny, bo on kiedyś rzucał kamieniami we wrogów Izraela, pojawiał się pod postacią promieni, ognia, gorejących krzaków, a teraz jakoś to wszystko zanikło. Nie ma, nie ma już nawet diabły się nie pokazują, anioły na niebie. Bóg nie pojawia się materialnie. Kiedyś, kiedyś świadectwo, świadectwa pojawiania się Boga, świętych, Matki Boskiej, Jezusa były, były powszechne, a teraz jakby to znikło zupełnie. Co się stało?
Nie zgadzam się z tym.
Nie? <laughs> Pojawia się Bóg?
Nie, czy jeszcze raz powiem, że twoja wypowiedź jest bardzo, yy, mimo wszystko niespójna. Jest tak duże przemieszanie tych postaci, że budzi to we mnie, ale tylko powiem, yy, żebyś wiedział, że ja to słyszę i ja nie próbuję tego prostować, zmieniać.
Dobra. Nie jestem naukowcem, absolutnie, amatorem zwykłym.
Nie, ja wiem, chodzi, ale, ale mówię, że to budzi mój zgrzyt, ale powiem tak, nieprawda, że nie ma żadnych znaków. I w twoim, i w moim życiu Bóg mówi bardzo wiele słów. Jestem przekonany, że mówi bardzo wiele słów i bardzo wiele znaków daje, ale my tych znaków nie rozumiemy. Ty nie rozumiesz, ja nie rozumiem, ktoś inny nie rozumie. Jest bardzo wiele słów, bardzo wiele znaków. Właściwie mogę powiedzieć, że historia życia każdego człowieka jest, bo wiara jest historyczna, ma swój przebieg. To nie są rzeczy tylko spirytualistyczne. Wiara prawdziwa i żywa dotyka żywego człowieka, dotyczy jego wszystkich struktur życia, również jego historii, jego życia tutaj na ziemi, różnych wydarzeń, wyborów.
No tak, ale czy nie byłoby bardziej klarowne, gdyby powiedzmy Bóg się zadeklarował i zaczął rzucać kamieniami w ateistów?
A po co?
No jak po co? No i skoro ateiści tak naprawdę z definicji są przeciwnikami wiary i jednocześnie stają się przeciwnikami narodu żydowskiego, więc skoro wtedy można było rzucać kamieniami w Filistrynów, to, to można rzucać teraz w ateistów.
Posłuchaj.
<laughs> Nie, to jest, to jest żartem, ale, ale, ale ma to jakieś uzasadnienie logiczne chyba.
Posłuchaj. Myślę, że, że gdy Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, to przyszedł właśnie do ateistów, przyszedł do grzeszników, przyszedł do ludzi zagubionych. I pewnie gdyby przyszedł dzisiaj, to może nie szukałby w tych pięknych świątyniach, tylko może przyszedłby do ciebie, może przyszedłby do tych ludzi, którzy słuchają twoich filmików i chciałby z tobą porozmawiać, chciałby przekonać cię, że jesteś dla niego ważny.
To znaczy tak, ale ja nie muszę akceptować tego, że, że jakiś facet mnie kocha. Nie za bardzo mi się to podoba.
Drugie, to akurat ten Chrystus, akurat to, to pytanie, które miałem. Z, z tego co pamiętam, Chrystus, Chrystus powiedział, że przyszedłem tutaj, aby y, pokazać wam drogę do mojego Ojca, macie postępować tak, jak nakazują prawa mojego Ojca. Pytanie jest, co się stało, dlaczego wyznawcy Chrystusa, czy przede wszystkim y, y, chrześcijanie może mniej, ale katolicy, dlaczego zamiast chodzić do synagogi tworzą własne kościoły? Co się stało? Dlaczego nie świętują y, szabasu, święta Gałązki Oliwnej? Dlaczego? Co się dzieje?
Powiem Ci dlaczego, a jeszcze wcześniej nawiążę do tego, co powiedziałeś na początku, że nie potrzebujesz, żeby Cię jakiś facet kochał. Dlatego jesteś bardzo nieszczęsny, biedny i nagi.
<laughs> Dlaczego jestem nieszczęsny i biedny?
Wiesz dlaczego? Powiem Ci dlaczego. Ponieważ to nie jest miłość faceta. Nie sprowadzamy rzeczy do płaszczyzny, nie wiem, płciowości, seksualności, tolerancji, wyborów. To jest miłość kogoś, kto kocha Cię w, bezwarunkowo w innej płaszczyźnie, jako byt, Twoje człowieczeństwo, Twoją kulturę, Twoją umysłowość. Jesteś dla niego dzieckiem, on Cię kocha w taki sposób, że troszczy się o Twój rozwój, o to, żebyś był kimś, kto się spełni w życiu, kto odniesie szczęście, sukces.
Ale to chodzi o Jezusa, nie o Jahwe.
Chodzi tutaj o Boga, który Ciebie kocha.
Ale to nie było, bo ja pamiętam ze Starego Testamentu, tam Bóg nie kocha żadnych ludzi. Bóg im nakazuje, Bóg ich karze, a nigdzie nie jest użyte słowo, że kocha.
Może Bóg Jahwe w swoisty sposób w Starym Testamencie ukazywał takie oblicze, żeby budzić bojaźń ludzi. I jego, jego oblicze było rzeczywiście groźne. Oni się go bali. Ale święty Paweł, bo on jest takim najwybitniejszym teologiem Nowego Testamentu, mówi: w Jezusie Chrystusie mamy śmiały przystęp do Ojca. Mamy śmiały przystęp do Ojca, a Jezus powie: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ja działam i Ojciec działa.
A.
Czyli w Jezusie Chrystusie, w tym Jego pośrednictwie spotykamy Boga, który jest naszym Ojcem. Pobożność i religijność naturalna, a więc taki zespół wierzeń, uważa, że nie możemy się do Ojca, do tego Boga Wszechmogącego zbliżyć wprost. Musimy sobie stworzyć właśnie takich pośredników, z których ty trochę się śmiejesz, mianowicie aniołków, Matkę Najświętszą, świętego Antoniego, Józefa i taka babć Świętego Jerzego i takie osoby,
Mhm. Świętego Jerzego? A to, to trochę nie tak, bo Watykan powiedział, że świętego Jerzego nie było nigdy.
takie osoby, osoby wierzące, religijne mówią, że najpierw trzeba przyjść do świętego Jerzego, świętego Antoniego, żeby ci w swoim majestacie wiary poszli do Matki Najświętszej. Matka Najświętsza przedstawiła synowi, a syn powiedział ojcu.
Czyli swoisty urząd, kolejka.
Można powiedzieć takie pośrednictwo stopniowe, a my wierzymy, tak jak wspomniałem już fragment świętego Pawła, że mamy śmiały przystęp do Ojca. Jeśli chodzi o świętego Jerzego, jest to mój ulubiony patron, którego bardzo szanuję. Jego ikonę mam w swoim pokoju. Nazwałem świętego Jerzona, Jerzego patronem walki duchowej. Jeśli chcesz, możemy kiedyś nagrać inny filmik, opowiem o mojej pasji, jeśli chodzi o świętego Jerzego.
Nie ma sprawy, a ja, a ja, a ja przyniosę tutaj oświadczenie Watykanu na temat świętego Jerzego.
Dobrze.